O kurwa! Prawa, prawa, prawa. Kurwa dostał! Szymon ściągnięty, powinien.
Jak tam się strzela z Trinity? Bardzo dobrze. Super. Panie Mącar, jak się strzela?
Zajebiście.
Bardzo.
Piękna sprawa.
Dobrze. Na pozycję, panowie, na pozycję.
You mean you need a pistol in close range?
I don't know. No, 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 no.
Witam serdecznie, panie Pizza Romana. Jak tam wrażenia?
Bardzo dobrze, replika spisuje się świetnie, skupienie, precyzja, polecam.
Super.